Dobry, dzień dobry, kolejnego dnia, wy to widzicie, a my się widzimy tego samego dnia. Przyszła pora zrobić sobie śniadanie, ale co tutaj robić, jak przecież w lodówce jest tyle jedzenia poświątecznego, więc trzeba zjeść, bo przecież szkoda byłoby wyrzucić. Chociaż znam osoby, które od razu po świętach wyrzucają jedzenie. Bez względu, czy jest dobre, czy niedobre, po prostu wyrzucają. No nie wiem. Mam tu jeszcze przecież przepysznej dużo sałatki jeżynowej, polędwiczka do tego, e, więc wiecie. Znaczy, nie tylko, że tyle zostało, zostało dużo, no ale dobra. Więc sałatkę jeżynową sobie zjem dzisiaj na śniadanko. Takie późne śniadanko, bo to już jedenasta dochodzi. E, no i co? I trzeba to dojadać, dojadać, dojadać. Ale troszeczkę zostało jeszcze na jedną porcję, może na dwie. Dobra, bo już mi ślinka cieknie. Kawka wypita, zresztą wypiliśmy ją wcześniej. E, no, przydałoby się to takie, wiecie co, zagniecenie zaprasować, ale nie chce mi się. O, widzicie? To jest tak, jak mówiłam w wcześniejszym vlogu. Yy, czekajcie, no rajstopy mają takie dłuższe tutaj, nie? Powinny być dotąd. Ale to co? To no, nie widać. To jest ogólnie yy, sukienko, swetro, nie wiem. Ja mam dzisiaj jako sukienkę, nie widać znowu. No, widać moją twarz, a miało być widać... O, tutaj będzie lepiej widać. Może nie spadniecie. Ale powiem wam, że naprawdę fajnie się czuję. Ona jest ciepła. Coś my tu mamy świecącego i myślę, że nawet pod jakieś spodnie byłoby ok. Oskar rozrabia. Standardowo, ale to nie. Dobra. Zróbmy sobie te śniadanko do końca. No właśnie o to mi chodziło. Ta polędwiczka piękna, cudowna, pachnąca, pyszniutka, mięciutka, malutka. Już więcej zdrobnień nie będę dawać. Eee, no. No dobra, może sta- chociaż nie, no dobra. Nie, nie będę sobie też żałować. Tak, do sałatki jeżynowej. Właśnie o to mi chodziło, że wiecie co, sałatka jeżynowa, yy, ta polędwiczka do, bez sałatki, gdybym sobie nie zrobiła, to bym nie miała. A tak to zrobiłam i mam. I ja zawsze jem sałatkę jeżynową z chlebem. Moi drodzy, tak. Ale muszę tutaj kucnąć po chlebek. Może chlebek razowy zrobię, wezmę sobie. Nie wiem jak wy, ale ja tak mam. Tak samo jak... Ja muszę sobie zaraz skleić ten statyw. Tak samo jak mam e, stroganoff jem tylko z chlebem. Znaczy z pieczy... No z chlebem, nie? Flaczki do flaczków też musi być, o, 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 obowiązkowo. Fasolka po bretońsku też zawsze pieczywo. Nie wiem jak wy, dajcie znać, czy też pieczywo, czy nie. Ale ja inaczej nie zjem. No. Czy do flaków? Nie no, tak, no kurczę. Jeju, Oskar, dałam mu królika.
Bo po tej Wielkanocy cała szafka w słodyczach Królik Wielkanocny, wiecie, był tutaj i u babci. I ja to tak pochowałam już wysoko, żeby on nie dostał i do takiego pudełka i to wszystko wypada. I dałam mu teraz, żeby mówię, może popatrzy sobie, a on zerwał to sreberko i wszystko pokruszył. Ale dobre smakołyki. Dobra. E, to może ja zjem. I muszę posprzątać. Jak tam wasza waga? Przytyliście, trzymaliście dietę przez świę-, po świę-, święta, czy nie? Jestem ciekawa, bo niektórzy to dietę trzymali i nawet święta. Ja tam nic nie trzymałam, jadłam na co miałam ochotę i ile miałam ochotę. Święta to moim zdaniem to takie dwa dni, czy ogólnie święta, okres taki, takiego obżerstwa, takiego <laughs> naprawdę obżerstwa. Ym, no i moja mama ciasto zrobiła takie pyszne tiramisu na biszkoptach, po prostu hit miód i ja muszę wziąć od niej przepis i zrobić sobie w pucharki tak nawet na deserek. Ale nie zwalamy tego na podłogę, proszę cię! Oskarek! Nunu, nie zwalaj tego, proszę cię! Możesz tego nie zwalać? Ale... <laughs> Ty to robisz z premedytacją. Dzięki. Dzięki za sprzątanie. Dziękuję. Potworkiem czekoladowym zjadaczem. Idź obudź Nikolę. Nikola do szkoły zaraz idzie. Żeby zdążyła zjeść śniadanie. A Piciu, a czemu buta zdjąłeś? Dobra. Swoją drogą te filce muszę pozmieniać w tym krześle, czy krzesełkach, bo już się zbierają śmiecie na nich. Tak. Tak, oj, tu jakiś. Dobra. Sobie nałożyłam tyle chleba, nie wiem, czy tyle zjem. Ale... Co tam leży? Jakaś zabawka twoja? Chcesz trochę? Dlaczego nie? Nie?
Dum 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 dum.
Mama da może. Chcesz? Proszę. A, bo ty chcesz widelec. A ja czym będę jadła?
Nie.
Nie będę jadła?
Nie. Nie.
Będziesz się bawił, tak? A nie ja.
Zastanawiam się, czemu dzieci mają tak, że jak widzą kamerę, aparat, albo coś takiego, no nagrywamy, czy oglądamy coś, czy siebie w swoim odbiciu, to zawsze otwierają buzię. Chcę zrobić zdjęcie na miniaturkę, a tam otwarta szeroko buzia. Tak?
Dum dum.
Gdzie masz skarpetki?
Four.
Fu, skarpetki są, a są fu skarpetki, bo przecież się ubrudziły w czekoladzie. No jak się podlizuje, zobaczcie, jak się podlizuje.
Mm.
Oskarek, nie ruszaj mi tej świeczki. Ciekawa jestem, do kiedy trzymacie ozdoby wielkanocne. Dajcie koniecznie znać, bo powiem wam, że... Pada deszcz. Szkoda. <laughs> Szkoda jest mi tego się pozbyć. Naprawdę szkoda, bo ładnie to wygląda. Ale z drugiej strony nie lubię nigdy tego sprzątać. Nigdy nie lubię sprzątać ozdób bożonarodzeniowych. Ich jest najwięcej i choinka, dużo się z tym chodzi, schodzi. I ozdób, znaczy wielkanocnych, jak mam dużo, to tak. A teraz to w sumie mam co tutaj? Mam to. Oskarek, zostaw, nie pluj tu. Tam mam jednego królika, tą rzeżuchę, a trzeba ją zjeść. I, i w pokoju tam z dwa, trzy, z cztery króliki? Trzy nawet, bo na tacy pod telewizorem. Zostaw tu proszę, nic nie ma, ja już wyjęłam świeczkę, bo ty ją jesz, też dzieci jedzą wasze świeczki. Gryzie tym jak nie wiem co. Zostaw to proszę.
Dum.
No więc dajcie znać, do kiedy trzymacie eee, ozdoby wielkanocne, bo nie wiem ile to jeszcze potrzymacie, czy z tydzień? Dlatego wyciągamy trochę wcześniej, żeby nie było, że dwa dni przed Wielkanocą, a potem po Wielkanocy z dwa dni trzeba schować. No. Powiedz coś. Tak? Mały mężczyzna ma tutaj brudne. Czekolady nie zjadł? A wywalił wszystko. I pokruszył. To dobry znak, bo wiecie, są dzieci, co na raz jedzą całą czekoladę, a on po prostu nie zjadł, tylko pokruszył, powalił, wywalił. Dobra, powiedz mi, no, no nie będę teraz jadła, jak on tu na mnie wchodzi. Gdzie masz skarpetki?
Nie, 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 nie.
Mam to zjeść? Dobra, idziemy robić inhalację.
Nie, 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 nie.
Dobra, sałatka jarzynowa, ale dałam za dużo musztardy.
Mm.
Powiem wam.
Nie, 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 nie.
Jeszcze mam ciasto, muszę je zjeść. Ale co ty robisz? Wszystko budzi się do życia. Zobaczcie, róża, ile mam młodych listków.
Powiem Wam, że tyle, co ja się naszukałam moich dwóch spinek, które miałam na święta, że po prostu aż to jest śmieszne. A zgadnijcie, gdzie one były. Poczekajcie, postawię Was. Yy, powiesiłam pranie. Uf, młody śpi, zrobiłam sobie kawę, idę sobie trochę posiedzieć. Yy, więc tak, szukałam tych spinek. Mówię, gdzie ja je mam? Takie perełkowo, no takie, nie? Takie bardziej ozdobne we włosy. I tak, chodziłam, szukałam, mówię, no gdzie ja je wrzuciłam? A wiecie, gdzie one były? Rzucone za łóżko. U mnie Oskar mam taką manię, że tam wrzuca jakieś zabawki i się śmieje, że tam wrzuca. Po czym ja chodzę czasami i szukam, i szukam, a ile razy ja się naszukałam z Nikolą, wiecie co, butelki jego z piciem. Mówię, gdzie on ma tą butelkę? No i gdzie? Od tamtej pory już wiem, że muszę szukać pierwsze co za łóżkiem, ale nie wpadam, że moje spinki są. I teraz e, sprzątałam i mówię, zamiotę tam, bo tam wiadomo, kurz się zbiera. Patrzę, cztery samochodziki i moje spinki. No, dobra, idę piję kawkę i muszę dzisiaj koniecznie schować to. Tutaj to wielkanocne, o, ta ozdóbka, co sobie stoi, czyli e, królik i ten taki wieniec, co Nikola ze szkoły przyniosła. Dołożyłam tutaj takie pisanki, żeby było bardziej wielkanocno, mm, z czego zostały tylko trzy, bo były tutaj dwie i tu trzy, ale Oskar tu dłubał. No i muszę to koniecznie wynieść, bo wiecie co, on y, strasznie tu grzebie, strasznie już to rozwala, więc już go tak to <laughs> chyba przeszkadza mu, że ja to muszę po prostu wynieść, schować, żeby no nie zniszczył, nie popsuł. Myślę, że ten wieniec jeszcze na przyszły rok spokojnie go wykorzystam, bo trochę go poprawię, trochę po, oderwę. Myślę, że ten na pewno oderwę ten spinacz, bo on nie wiem w jakim celu tu jest. Jakieś kupię w przyszłym roku ładne jajeczka i tutaj powbijam trochę ich więcej. Tutaj są piórka, um, ta koniczyna z tą biedronką fajnie wygląda, jakieś tam kwiatuszki też ładnie poprawię, poprawię i będzie ładnie wyglądać. Uuu, ile tutaj jest śmieci i tych kuleczek z tych kwiatków. No, ale naprawdę on codziennie tutaj dłubie, więc myślę, że trzeba. Słońce wyszło, więc powiesiłam te pranie, tak bardziej wystawiłam tak naprawdę na wiatr spoza daszku. Mam nadzieję, że wyschnie. A i dajcie znać koniecznie, co wy robicie z palmami. Ja się za- zastanawiam się właśnie, co mam zrobić z palemką, no bo ja ich nie trzymam. Ja po prostu je co roku yy, utylizuję. <laughs> Powiedzmy, może nie nawet, yy, no tak, spalam w piecu. No bo ona jest poświęcona i tak nauczona przez babcię, że rzeczy takich świętych typu obrazki, krzyże, nie wywala się książeczki do śmieci, tylko lepiej to spalić. Tak samo z... Tak babcia moja zawsze robiła, no ja tak pamiętam i tak też robię. I palemkę też spalić. Kiedyś moja babcia to trzymała, ale ja tego nie chcę trzymać. Co roku jest taka, wiecie, robiona, robiona, no i ja nie mam miejsca też tego trzymać, a poza tym aż takie susze mi się nie podobają, czy suszone kwiaty, czy, czy no nie, no, no, no to po prostu nie jest mój klimat, chociaż kiedyś trzymałam suszone róże, nie wiem, Ni to ładne, ni to co, czy to sentyment, że takie piękne kiedyś były, się dostało, nie wiem, ale już nie czuję tego vibe'a, więc ja to wszystko wywalam i nie suszę, także też palemkę też. I tak jestem ciekawa właśnie, co wy robicie z palemką, czy wy ją, wy... co mi tutaj sterczy? Czy wy, co robicie z palemkami? A jeśli gdzieś... Jeju, już słabo wyglądam. No przez to, że widzicie, głowę teraz biorę niżej. W ogóle mam warkocze, bo myłam wczoraj głowę wieczorem i sobie zrobiłam dwa warkocze. I zrobiłam z tego kucyka, żeby tego nie rozplątywać. Lepiej to z tyłu. Kurde, mam niżej głowę i to słabo wygląda. No właśnie. Może zaraz skleję sobie ten klejem na gorąco, bo przy nim to ciężko to robić. Więc sobie skleję na gorąco ten mój statyw. Zobaczymy, może jeszcze przeżyję trochę, zanim zamówię sobie jakiś inny. Pewnie też zamówię sobie na Shein albo na Temu. Bo na Temu jeszcze nie zamawiałam nic, no plus tam jedna współpraca, ale jestem ciekawa. W sumie jakie tam są ceny? Wydaje mi się, że są tańsze niż na Shein, ale to, to już będzie tam w jakimś tam innym odcinku, jak będę nagrywać. Eee, więc to to muszę skleić, może jeszcze trochę pożyję i do moje spinki włożyć w to samo miejsce, w którym były, żebym później nie chodziła i nie szukała, bo ja mam czasem taki nawyk, że wkładam do szuflady, a potem do, albo gdzieś do innego miejsca, a potem chodzę i szukam nagle, gdzie to jest, dlatego póki pamiętam, odkładam na miejsce tam, gdzie było i kończę. Dajcie znać, e, kawa już pewnie wyschła przez to pranie. Dajcie znać, co wy robicie z palemką. Tak. I do zobaczenia następnego. Jeśli, jeśli coś tam się ciekawego u nas dzisiaj będzie działo i w ogóle i będę miała siłę, bo mi dzisiaj dzieciaki wyprowadziły z równowagi, zanim Nikola poszła do szkoły, <laughs> to coś tam do, wam nagram, a tymczasem, jeśli już mm, nie będę miała ochoty się odzywać, to się nie będę odzywać, bo też nie chcę się na siłę odzywać. Muszę tutaj zmienić też, wiecie co, w kalendarzu, bo u mnie już stoi dwa dni. O, no i pięknie, kwiecień mamy, zaraz się okaże, że się kwiecień skończył. U nas to coraz, u nas to się zaczął gorący okres, bo e, mamy komunię w maju, no więc wiecie, wiecie, wiecie. Dobra, na razie.
Da, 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 do.
Uciekinier, co ty tam chciałeś rozrabiać? W śrubkach grzebać, tak? W tym Leroyu?
Oni by tego sklepu nie